Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, mam zaszczyt w imieniu Komisji Zdrowia przedstawić sprawozdanie o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych oraz niektórych innych ustaw z druku tysiąc czterysta pięćdziesiąt.
Bardzo proszę pani.
Marszałek Sejmu zgodnie z artykułem trzydziestym siódmym ustęp jeden artykułu i artykułem czterdziestym ustęp jeden Regulaminu Sejmu skierowała w dniu trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku powyższy projekt ustawy do Komisji Zdrowia do pierwszego czytania. Komisja Zdrowia po przeprowadzeniu pierwszego czytania i po rozpatrzeniu tego projektu na posiedzeniu w dniu dziesiątego sierpnia wnosi, aby Wysoki Sejm uchwalić raczył załączony projekt ustawy. Szanowni Państwo, projekt ustawy został przedstawiony posłom na Komisji Zdrowia przez pana ministra zdrowia, który poinformował szczegółowo na temat zmian, jakie są zawarte w tym projekcie. W zasadzie w tym projekcie znajdują się cztery bardzo istotne zmiany. Jedna z nich to jest zmiana, która dotyczy finansowania świadczeń zdrowotnych. Jest to bardzo ważna zmiana, która wynika z, między innymi z propozycji zawartych w Polskim Ładzie. Jest jedną z pierwszych ustaw, która realizuje właśnie założenia Polskiego Ładu, a mianowicie przewiduje się zmianę brzmienia artykułu sto trzydzieści jeden c ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych, dzięki czemu do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku wydatki na ochronę zdrowia ze środków publicznych powinny osiągnąć przynajmniej siedem procent produktu krajowego brutto, czyli nastąpi przyspieszenie dochodzenia do tych wartości, do tych wielkości w latach, poprze-, w latach poprzednich. Również tutaj w tej ustawie zawarta jest informacja, że sześć procent produktu, nakłady w wysokości sześciu procent produktu krajowego brutto nastąpią w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jak minister zdrowia przedstawił posłom na Komisji Zdrowia, jest to bardzo oczekiwana zmiana, która spowoduje, że te zwiększone nakłady zostaną przeznaczone między innymi na inwestycje, na badania naukowe, na wynagrodzenia pracowników ochrony zdrowia, o których tutaj Państwo wielokrotnie mówili. Jest to kontynuacja też tych dobrych praktyk, które zostały wprowadzone w dwa tysiące siedemnastym roku w ustawą gwarantującą sukcesywny wzrost nakładów na ochronę zdrowia. Zostało przypomniane na tej komisji, że była to pierwsza ustawa, która w taki sposób systemowy gwarantuje wzrost nakładów na świadczenia zdrowotne.
Minister zdrowia zwrócił uwagę, że w tej projektowanym, w projektowanej ustawie wprowadza się również zmiany do artykułu pięćdziesiątego ustęp sześć ustawy o finansach publicznych, które pozwoli, ta zmiana pozwoli na wyłączenie wydatków z części budżetu państwa zdrowie oraz w dziale ochrona zdrowia w innych częściach budżetu państwa ze, ze stosowania przepisów artykułu jeden a do jeden c i czwartego i piątego tego artykułu. Kolejna bardzo ważna zmiana, która znajduje się w tym projekcie i o której mówił minister zdrowia, to jest zmiana dotycząca ustawy o działalności leczniczej. Wynika ona z wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który orzekł, że artykuł, artykuł pięćdziesiąty dziewiąty ustęp dwa ustawy o działalności leczniczej jest niezgodny z konstytucją w zakresie, jakim nakłada na samorząd województwa obowiązek finansowania z budżetu województwa świadczeń opieki zdrowotnej zrealizowanych przez samodzielne publiczne zakłady opieki zdrowotnej. W związku z powyższym w projekcie przygotowanym przez ministra zdrowia zakłada się, że nie będzie to obowiązek, a możliwość pokrycia tej straty, którą wykaże publiczny zakład opieki zdrowotnej. I kolejna zmiana, która była zaprezentowana przez ministra zdrowia i zawarta w tym przedłożeniu, zakłada przedłużenie obowiązywania aktualnych umów wykazów świadczeniodawców zakwalifikowanych do podstawowego szpitalnego zabezpieczenia świadczeń opieki zdrowotnej, tak zwanej sieci szpitali. Przypomnę, że te umowy obowiązują do końca tego roku. Gdyby nie, nie nastąpiła ta zmiana, to należałoby od pierwszego października rozpocząć procedury konkursowe. W związku z tym minister zdrowia przygotował projekt, który wprowadza możliwość realizacji świadczeń przez szpitale znajdujące się w sieci szpitali do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W trakcie w trakcie dyskusji zgłoszono sześć poprawek, z czego cztery poprawki zostały negatywnie zaopiniowane przez Komisję Zdrowia, natomiast dwie poprawki zostały pozytywnie zaopiniowane. Te poprawki, jedna z tych poprawek, jest to bardzo ważna poprawka, dotyczy kwestii, o której, tak jak przedstawił poseł zgłaszający, poseł Prawa i Sprawiedliwości zgłaszający tę poprawkę, który realizuje stanowisko premiera Mateusza Morawieckiego dotyczące ochrony pracowników biorących udział przy, biorących udział w akcji szczepień. I tutaj ta poprawka przewiduje zmianę w ustawie o zapobieganiu i zwalczaniu chorób zakaźnych, zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych.
I dodaje się artykuł czterdzieści dziewięć a, który mówi, że kto narusza nietykalność cielesną osoby przeprowadzającej badanie kwalifikacyjne lub szczepienie przeciwko COVID lub osoby pomagającej w prowadzeniu badania lub szczepienia, której nie przysługuje ochrona prawna należna funkcjonariuszowi publicznemu podczas lub w związku z przeprowadzanym badaniem lub szczepieniem, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do trzech lat. Ma to na celu ochronę pracowników, którzy realizują Narodowy Program Szczepień. I te, ta poprawka została zaopiniowana pozytywnie. I kolejna poprawka, taka techniczna, zgłoszona również przez posła Prawa i Sprawiedliwości, dotycząca terminu wejścia w życie, gdzie proponuje się, żeby w artykule piątym ustawa wchodzi w życie po upływie czternastu dni od daty zgłoszenia, za wyjątkiem artykułu czwartego, który wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. W wyniku głosowania posłowie, członkowie Komisji Zdrowia zagłosowali za pozytywnym zaopiniowaniem rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych oraz niektórych innych ustaw. osiemnastu posłów głosowało za, jeden poseł był przeciwny, a pięciu posłów wstrzymało się od głosu. Dziękuję.